Tam się kryją Platfusów moce. Choć normalny ktoś ich nie szuka. Peło wygra. Ma biliard procent już poparcia. Zliczyła to Szczuka. Intelektu królowa. Króliczka? Można zgubić trop wśród niuansów. Z Kazimiery matematyczka prima sort. Ministra finansów. Donka szkoła. Lewica też słucha takiej pilnie. Rzecz oczywista. Prawie taka sama jak Mucha, ta od sportu, także ministra. Intelektu boginie. Kto przejmie po nich schedę? Niemała to frajda. Mucha jeszcze brzęczała coś w Sejmie, że nie wyszedł jej pucz czy ciamajdan?
Nie pucz, kiedy odjadę, sercem będę przy tobie. Nie pucz, kiedy odjadę.